Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. Lecimy z kolejnym ocenianiem zamków. Zostały nam już tylko 4 postacie do oceny. Dzisiaj będziemy oceniać zamki Nizara, no i w końcu będziemy mogli przejść do dwóch naszych turniejów, które są tutaj w planie. Więc zaczynamy. Zamek numer 1 będziemy oceniać. Ogólnie co do Nizara to naprawdę mam mały dylemat, bo patrz, znam go ze standardowej wersji, bo nieraz przechodziłem kampanię czy jakieś tam różne rzeczy. No i Nizar ogólnie sam w sobie nie jest, bym to powiedział, mocną postacią, jeśli chodzi o to, jak gracz ma się z nim bić, bo wystarczy podjechać jedną balistą obojętnie z jakiej strony i da się go po prostu podpalić. I jeden pożar zniszczy u niego wszystko. Ale z drugiej strony patrzymy tutaj na walki botów, też oceniamy przez ten fakt, więc szczerze, na standardowej wersji Nizar ogólnie miał dużo asasynów, a łuczników tyle, co tam pewnie do obrony. O mniej więcej tak to wyglądało, jak jest teraz, ale na nieoficjalnym patchu dostał on takiego boosta, że naprawdę on ma te spore ilości łuczników, którymi atakuje, co jest naprawdę w stanie podbić wiele zamków. No, wygrał raz z Wilkiem w jego warowni, więc jest to możliwe. Naprawdę przebić się do Nizara też... No Nizar ogólnie, jakby to powiedzieć, on jest dobry z tego względu, że boty, można to powiedzieć, nie ogarniają. Czyli tak jakby szczęście w nieszczęściu, bo sam Nizar przez to, że jakie ma niektóre zamki, czyli ma takie, gdzie no jak okopie się cały dookoła i ma gdzieś tam jedną bramę z tym mostem zwodzonym, to wystarczy jedna katapulta i sam może już zostać zblokowany, co nieraz się wydarzyło. Mimo że miał pieniądze, mimo że na przykład miał dużo jednostek, katapulty podjeżdżały i cały czas mu niszczyły tą bramę, aż pieniądze się wyczerpały. Drewno się na przykład, drewna nie mógł zdobyć, ponieważ właśnie nie mógł wyjść z zamku i był zblokowany przez jedną katapultę. Więc z drugiej strony, mówię, z Nizarem to jest tak trudno ocenić, ponieważ ma te zamki takie na przykład jak właśnie ten, który ma tą ścieżkę. I ta ścieżka jest na plus i na minus. No na plus jest o tyle, że nie zostanie on tak zblokowany poprzez katapultę, jak właśnie w sytuacji, o której przed chwilą mówiłem. Ale z drugiej strony ta ścieżka nieraz też ułatwiła innym botom to, że Nizar został pokonany. Co prawda i tak trzeba się wysilić, żeby przejść do tego zamku i najlepiej atakować Nizara z kontry, czyli po prostu to, co teraz robi na przykład Saladyn, to nie ma szans. Mimo że armia Saladyna jest dość duża, czy będzie dwa razy większa, przy takiej ilości łuczników on tutaj nic nie zrobi, bo po pierwsze, boty nie ogarniają. Boty wysyłają grupami. Jak pojawia się tylko fosa, to te boty od razu mają jakieś, nie wiem, coś wyłączonego w sobie. One nie wiedzą, że można podejść wszystkimi jednostkami. Nie, trzeba wysyłać grupy. Trzeba tutaj najpierw poniszczyć wszystko dookoła. Nie trzeba się przekopywać. Po co? Chodźmy do bramy, na drugi koniec mapy. Więc po prostu boty o tyle same w sobie nie ogarniają tej fosy i też przede wszystkim mają na przykład 30 jednostek, które kopią tą fosę i te jednostki w większości idą jako pierwsze, więc łucznicy pozbędą się ich bez problemu i potem reszta stoi, reszta już nie ogarnia. I to jest właśnie Nizar, jakby to powiedzieć, przypadkiem wykorzystuje to, że boty są czasem głupie i nie ogarniają.
Więc też nie wiem, jak te zamki oceniać, które zamki oceniać, że będą lepsze, te, które mają tą ścieżkę, czy te, które nie mają tej ścieżki. Bo z jednej strony, tak jak mówię, no ten zamek ma o tyle plus, że Nizar sam się nie zblokuje, że nie podjedzie tu katapulta, nie zniszczy mu na przykład bramy i nie będzie tutaj jakiejś blokady, ale z drugiej strony ułatwia to też botom przejście i czasem z dobrym timingiem, jak teraz na przykład załóżmy Nizar wyszedł z atakiem, ktoś tam powstrzymał ten atak i wyszedłby z kontrą, no to już Nizar mógłby ucierpieć. Więc nie wiem, jak liczyć, czy te zamki z tą ścieżką są lepsze, czy gorsze, bo mają i plus, i minus, i tak samo tamte, które nie mają takich ścieżek, też mają i plus, i minus, więc tutaj po prostu będę oceniał na tyle, ile, jakby to powiedzieć, mogę. Tutaj będę na przykład oceniał tyle, że ta brama nawet jak już jest i jest ta ścieżka, to jest z tyłu. Przód w miarę mocny, co prawda tutaj widzę, że jakieś balisty nie ogarniają, no to tak często się zdarza, że te balisty troszkę głupieją. Więc myślę, że tutaj, no nie wiem, no Nizarowi będę takie też dawał oceny coś pomiędzy raczej 5 a 8 i to z racji takiej, że naprawdę na nieoficjalnym patchu dostał boosta. Myślę, że jakby oceniać standardowe wersje, to Nizar by był bardzo nisko, szczerze, bo on wcale jakiś mocny nie mówię. Atak asasynami nie jest wcale taki mocny, bo asasyni to nie jest najmocniejsza jednostka do ataku, bardziej do rozwalania czegoś. Fajnie jest, jak asasyni podchodzą jako takie najazdy, można to powiedzieć, coś tam niszczą, bo no nie trudno ich tak, jakby to powiedzieć, pokonać, ale też późno się ich zauważy, więc czasem uda im się coś poniszczyć, więc myślę, że do tego się idealnie nadają. No i tutaj na ten zamek, jak tak patrzę, no u Nizara jak to wszystko wiadomo, da się podpalić, tutaj co prawda może ta fosa jest, ważne też u Nizara są te balisty, które na przykład blokują, żeby właśnie jakieś tutaj inne balisty wrogie nie podjechały. Więc tutaj widzę, że są takie dwie na przodzie, łuczników w miarę jest tu, tutaj obrona jest w miarę na przodzie fajna. Brama jest z tyłu, więc tutaj dobra, siódemkę myślę, że w tym zamku dam, bo mówię, ciężko to oceniać i jakoś trzeba to ocenić i myślę, że siódemkę tutaj dam tylko z racji takiej, że naprawdę jak już mają te boty przejść do tej ścieżki, to muszą iść okrężną drogą na sam koniec i to na pewno Nizarowi by pomogło, więc tutaj zostaniemy na siódemce. Ok, mamy zamek numer 2. No i teraz tak, już wiem na pewno, że ten zamek, mimo że tutaj widzę, że ma więcej na przykład balist, to na pewno nie dostanie wysokiej oceny i już Wam tłumaczę dlaczego. Tak, na przykład jak tam było, to trzeba było tak, przekopać się przez jedną fosę, była ścieżka i drugą fosę. I dopiero wtedy było się jakby na tej wysepce. Ale tu jest takie miejsce, właśnie to, które sprawia, że ten zamek jest naprawdę słaby. I nieraz widziałem, czy to Ryszard, czy to Wilk, który używa pikinierów na przykład do kopania, a pikinierzy są dość mocną jednostką, szczególnie, że Nizar nie ma kuszników, to przez to właśnie miejsce udało się nieraz pokonać Nizara i to w bardzo prosty sposób, ponieważ jakby na przykład to miejsce przesunąć troszkę dalej, żeby nie było tak blisko tej ścieżki, tej rozpoczęcia, jakby to powiedzieć, ścieżki, i wtedy boty musiałyby iść tam gdzieś dookoła, niszczyć jedną bramę, iść dalej, niszczyć kolejną bramę, tak jak to właśnie było mniej więcej w tamtym pierwszym zamku. Okej, wtedy ten zamek jeszcze mógłbym powiedzieć, że na szóstkę, siódemkę by zasłużył, ale tutaj raczej już dam piątkę i tylko właśnie z tego względu, że to miejsce jest naprawdę bardzo słabe. Łucznicy którzy są tutaj, przeważnie w małych ilościach, no to wystarczy ta grupa kuszników, którą ma wilk w ataku, czy grupa łuczników, którą ma ktokolwiek inny. I tutaj jak podejdą ci łucznicy i wyczyszczą tę wieżę, a wtedy jeszcze z siedziby nie ma zasięgu, poza tym ta wieża też chyba zasłania właśnie to miejsce, żeby tutaj ci łucznicy mogli strzelać, a przez tą wieżę niestety nie mogą, co sprawia, że to miejsce jest o tyle proste, że tak jak tutaj się przekopią i zniszczą tą bramę i tutaj nieraz wilk przekopał te 3-4 kratki, rozwalił tą bramę i już miał idealne wejście. I do tego jeszcze idzie tą stroną, po którym później przechodzi tutaj po magazynie i jest praktycznie już przy lordzie, więc szczerze ten zamek na pewno zasłuży na piątkę i nie więcej. I do tego też te ścieżki, zobaczcie, jak utrudniają tak naprawdę, jak wydłużają drogę, żeby zbierać te surowce. To jest też trochę bez sensu. Zobaczcie, jak oni tutaj muszą daleko iść, tylko żeby te surowce na magazyn dostarczyć, więc to jest naprawdę bez sensu. I trochę psuje Nizarowi. Nieraz przez to by wolniej atakował, bo miał wolniejszą rekrutację, mniej pieniędzy miał, więc ten zamek piątka i raczej nie więcej, bo no przez te dwa miejsca, przez to, że ścieżką trzeba chodzić, co sprawia, że surowce też no, mają dłuższą drogę na ten magazyn. No i plus to miejsce psuje na tyle, że ja tu zostawiam na piątce. Mamy zamek numer 3, no i ten zamek dosłownie jest praktycznie taki sam jak ten poprzedni, jak zamek numer 2, ponieważ tutaj mamy troszkę inne te ścieżki, ale mniej więcej działanie mają takie same. Nawet nie wiem, czy tutaj... Nie no, droga jest mniej więcej podobna, bo one też gdzieś aż do tamtąd mniej więcej musiały iść, tylko że tutaj mogą sobie wybrać, czy chcą iść w lewo, czy w prawo. Więc ten zamek, no tak, po pierwsze jest tutaj brama bez mostu zwodzonego, więc to jest o tyle na minus, że nawet nie trzeba się przekopywać. Więc Nizar miał też o tyle bonus, tak samo jak Fryderyk, który ma zamek, gdzie jest cały okopany. Na niektóre boty, które często wysyłają na przykład te kopiące jednostki jako pierwsze, no to miał już o tyle plus, że wiedział, że reszta, jak pokona te kopiące jednostki, to reszta nic nie zrobi, będzie tylko stała. Tutaj w takich zamkach no pojawia się już ta szansa dla bota, gdy naprawdę ma już duży atak, że jednak uda się przejść. Co prawda trzeba rozwalić jedną bramę, drugą i trzecią, żeby cała reszta ruszyła, co też jest bardzo głupie, zamiast po prostu ruszyć wszystkimi jednostkami. Ale no już tak boty mają, więc oceniamy to, co jest. Ale tutaj w tym zamku jest dokładnie ta sama sytuacja. Wystarczy wystrzelać te dwie wieże, w sumie trzy, bo tu to też, ale tam tą wieżę to nie najmniej liczyć, bo tam tylko ile jest 5 łuczników. Więc wystarczy tutaj to poczyścić i tutaj się zrobi idealne przejście, tak samo jak w tamtym. Tyle, że tutaj wydaje mi się, że nawet jest prostsze i tutaj boty jeszcze bardziej ogarniają to, że tutaj można się przekopać, bo tam często jest tak, że jednak jak się przekopią i tą pierwszą bramę zniszczą, to tą ścieżką zaczynają ruszać, ale tu już nieraz było też pokazane, że boty tu już nawet bardziej ogarną, że można się przekopać i tutaj więcej botów widziałem, że takie coś robiło, więc szczerze ten zamek też dostanie piątkę. Nie będę tutaj zniżał na 4,5, chociaż mnie kusi, ale No tutaj też, no jest balist w miarę dość sporo, więcej niż nawet w tym pierwszym zamku, więc aż tak nie będę robił. No ale na przykład taki Saladyn, który już nie ogarnia i ma też mało jednostek kopiących, no to już musi iść dookoła i dużo na tym traci, więc gdyby nie to, gdyby ta brama gdziekolwiek była indziej, chociażby nawet i w tym miejscu, jedna za drugą, o tutaj, to już by było lepiej. Tutaj po prostu zrobić całą fosę, nie robić aż takich wielkich ścieżek czy czegoś. Myślę, że te zamki wtedy sprawiałyby no, lepsze wrażenie, można to powiedzieć. A tak, przez to, że tutaj jest łatwe przejście, łuczników za bardzo na przodzie tutaj dużo nie ma, no Nizar broni się praktycznie siedzibą, a z siedziby tutaj aż jeszcze nie mają takiego zasięgu za bardzo, więc też zostaniemy na piątce i nie będziemy tutaj kombinować dalej. Mamy zamek numer 4, ok, tutaj jeszcze fosy do końca nie zrobili, ale ten zamek jest znany, on często się u Nizara pojawiał i powiem wam, że ten zamek o tyle można powiedzieć, że fajnie, naprawdę gruba fosa, nie ma tutaj żadnych ścieżek, są proste bramy, ale ten zamek ma jeden minus i to jest właśnie ten minus, o którym wcześniej wspominałem, że bardzo łatwo Nizara zblokować. W tym zamku właśnie to występowało najczęściej, bo po pierwsze, te bramy są mocno wystawione do przodu, one są aż, no zobaczcie, przy tej linii, a tutaj balisty mają gdzie zasięg. Może odtąd, może odtąd. Ci łucznicy nie są wystarczający na tyle, żeby wystrzelać tak naprawdę te katapulty. No katapulta przede wszystkim ma jeszcze większy zasięg niż ci łucznicy, więc wystarczy tutaj jakieś dwie katapulty, jak tylko podjadą i to co chwilę stopuje Nizara. Jak ma pieniądze, no to wiadomo, jeszcze będzie odkupował ten most zwodzony i tą bramę, ale jak powoli zaczyna wszystko tracić, a jeszcze w międzyczasie pojawi się jakiś atak, to nieraz został już na tyle zblokowany, że po prostu siedział w środku, miał tyle co z podatków, tyle co tam z tych piekarni, ale po chwili to wszystko się wyczerpało, nie miał zboża, musiał wszystko kupować, a jak skończyły się pieniądze, skończyło się jedzenie, popularność zaczęła spadać i pojawiała się blokada. Tylko przez to, że została jedna brama rozwalona z mostem zwodzonym. Więc ten zamek ja ocenię, myślę, że na szóstkę, z racji takiej, że ta fosa jest naprawdę gruba, tutaj już nie ma żadnych ścieżek, co prawda akurat tu się trafiło tak, że surowce są z tyłu, więc też muszą tutaj jakąś bardzo długą drogę przejść, żeby trafić do tego magazynu, ale no jest i tak to znacznie lepszy zamek niż ten chyba ze ścieżkami według mnie, ponieważ no przebić się przez taką fosę to już naprawdę sprawiłoby botom problemy. Brama, mówię, no jest tak, że jak nieraz bot, chyba to był nawet Saladyn, w którychś testach była taka sytuacja, że Saladyn atakował katapultami, sam zniszczył najpierw tą bramę i później sam stał i nie miał już co robić, bo nie miał jak tego przekopać. Podpalacze podbiegali jako pierwsze jednostki i nic, i stoi. I tak jeden atak, drugi, trzeci, czwarty, piąty, no i był remis. Tak naprawdę przez to, że się sam zblokował Nizar tak naprawdę, bo zostało mu to rozwalone i nie miał jak zdobyć więcej drewna, no to już Pojawił się remis. Więc ciężko ocenić na przykład ten zamek. On, mówię, to jest, jakbym to powiedzieć, Nizar jest bardzo sytuacyjnym botem, że w jednych sytuacjach będzie na plus, w jednych będzie na minus i to już zależy od tego, co testujemy, co robimy, czy gramy na przykład na przetrwanie, czy gramy na remis, czy musi wygrać i tu już właśnie tak naprawdę od danej sytuacji zależy, czy Nizar będzie dobrym botem, czy nie. Więc mówię, no ten zamek, łatwo go wyłączyć, zobaczcie, no jak teraz wszystko mu poniszczyli dookoła, to nie ma jak zdobyć pszenicy, musi na przykład ją kupować. No i mówię, no blokada jest tu bardzo łatwa, tym bardziej, że te jednostki stoją i cały czas tutaj blokują i to sporo kosztuje. Teraz pieniędzy pewnie już nie ma, no i tyle co tam z podatków, coś powoli jest tych pieniędzy. Więc ten zamek, dobra, dam 6, bo ogólnie jako warownia sam w sobie i wygląd naprawdę tej fosy takiej grubej dookoła jest piękny. Więc tutaj zwiększę o 6, ale nie dam wyżej, ponieważ łatwo go zblokować, więc zostaniemy tutaj przy ocenie 6. Mamy zamek numer 5. No i w porównaniu do tamtych jest to taki troszkę mniejszy zamek Nizara, ale te zamki są o tyle bardzo dobre, z racji takiej, że tutaj praktycznie ci łucznicy z siedziby mają zasięg dookoła, wszędzie. Nie ma tak, że tutaj na przykład będzie można się przekopać, bo tutaj nie będą mieli zasięgu. Tu z tej siedziby raczej będą mieli zasięg na każdy możliwy punkt przy tej fosie. Więc to jest na pewno plus do obrony. Gospodarka może i tu jest na przykład o tyle słabsza, że jest to mniejsza wysepka. Mniej tutaj ma budyneczków, widać, że mniej piekarni, może też mniej karczm. Nie no, chociaż karczm chyba on ma zawsze 3 jakoś. Więc nie jest tak źle, ale ogólnie no tutaj może być troszkę mniejsza ta gospodarka. Plusem jest też to, że ta fosa jest w miarę gruba, no i też nie ma tutaj ścieżek, tak jak w tym poprzednim zamku. Jest tutaj jedna brama, która no też można się uprzeć, że można tutaj zblokować, ale nie jest ona tak mocno wysunięta. Też jest 5 balist na przodzie, więc są w stanie na przykład bronić się przed katapultami, jak podjadą na tyle blisko, czy no na przykład jakieś balisty nie podpalą. Więc nie jest to takie złe. I jest też jeden zamek, który będzie miał tą bramę na przykład, dosłownie będzie podobny, ale będzie miał bramę z tyłu, więc szczerze ten zamek chyba będzie najlepszy. Ale myślę, że w tym już mógłbym też pokusić się, żeby dać z powrotem tutaj 7. Z racji takiej, że mówię, no w tamtym zamku poprzednim on jest naprawdę dobry, bo jest duży, gospodarka mocna, fosa jeszcze grubsza niż w tym, ale te bramy są za mocno wysunięte. One są tak gdzieś aż prawie tutaj. Więc to psuje. Gdyby może były z tyłu, albo nawet na boku, jeszcze można było podyskutować, ale zaraz takie, że są na przodzie. No i tutaj na przykład mamy taką mapę, że właśnie mniej więcej bot jest z tej strony, no i te bramy też są z tej strony, no to to by nie przeszło. Więc tu myślę, że dam siódemkę, a w tamtym zamku najprawdopodobniej, który będzie miał tą bramę właśnie tak jakby z tyłu, to dam ósemkę, bo wtedy tą bramę no ciężko rozwalić, praktycznie niemożliwe, bo będzie ona też za siedzibą, więc nawet katapulty jakby się próbowały, nie wiem jak wysilić, żeby to zniszczyć, to będą miały ciężko. Więc tam blokada taka praktycznie jest niemożliwa, co jest właśnie na duży plus, bo to w tych zamkach całych okopanych u Nizara jest dużym minusem, że może się sam zblokować, więc musi dbać o tą bramę i o ten most zwodzony, żeby cały czas mieć jakąś drogę, żeby zbierać to drewno, czy żeby zbierać jakieś surowce i mieć pieniądze, więc tu siódemka, a w tamtym najprawdopodobniej będzie ósemka, tak już mi się wydaje. Mamy zamek numer 6, dokładnie. No i to jest ten zamek, o którym właśnie mówiłem przy zamku numer 5, czyli praktycznie to samo, w miarę gruba fosa, jakaś tam gospodarka na pewno będzie. No i brama jest z tyłu i tu raczej na pewno już dam ósemkę, bo w tym zamku, tak jak robiliśmy na przykład plagi, czyli Nizar kontra 2 szczury, kontra 3 szczury, ten zamek sprawował się bardzo dobrze, bo na przykład jak już pojawiały się też węże w pladze, no to wtedy oni mieli katapulty i w tych zamkach, gdzie były te bramy, już pojawiał się mały problem. Często dochodziło do blokady przez te katapulty. Tu już takiej blokady raczej byśmy nie zobaczyli. Tutaj już te boty musiałyby albo się przekopać, albo spróbować łucznikami wystrzelać jak najwięcej jednostek i dopiero wtedy się przekopywać. Więc ten zamek szczerze prezentuje się najlepiej, mimo że mówię, gospodarka może w tamtych większych zamkach będzie lepsza, albo raczej na pewno będzie lepsza, ale przynajmniej tutaj odchodzi ta blokada, która nieraz zepsuła Nizarowi grę. Więc ten zamek nie dość, że w miarę fosa gruba, no w niektórych miejscach można by było może ją troszkę powiększyć, ale nie jest to zła fosa, jest przede wszystkim nie ma tych ścieżek, jest gruba fosa i nie ma jak zblokować, więc to jest tak naprawdę chyba najlepszy zamek. Nie pamiętam jeszcze tamtych dwóch, które będą po kolei, bo tyle już tych zamków, tyle bitew było, że ciężko pamiętać, które to były, ale ten na pewno dostanie ósemkę i na tę chwilę to będzie najlepszy zamek z racji takiej, że odpada ta blokada. Mówię, to chyba było takie najsmutniejsze, jak Nizar naprawdę mu dobrze szło, był w stanie walczyć dalej, czy przetrzymać jakieś fale i nagle pojawiła się katapulta, która sama jedna przyblokowała Nizara. Więc tu z racji takiej, że tego nie ma, ja naprawdę daję tu ósemkę, bo zblokowanie Nizara praktycznie no kończyło jego grę, mimo że miał jeszcze jakieś pieniądze czasami, czy coś. Często on nawet jak miał te pieniądze z podatków, to zamiast na przykład kupić to drewno i zrobić ten most zwodzony, czy odbudować bramę, to on sobie naprawiał schody, czy coś tam innego jeszcze dobudowywał. Więc no, co tu zrobić? No na to już nie wpłyniemy. To są jego decyzje, więc tutaj zostajemy przy ósemce i lecimy do zamku numer 7. Mamy zamek numer 7, no i ten zamek tak, ten pamiętam, on nieraz się pojawiał w wielu testach.
Szczerze, wyglądem on jest naprawdę bardzo fajny. Tutaj ta gruba fosa, no co prawda jest ta ścieżka i ta ścieżka jeszcze jest, tak można to powiedzieć, od przodu, ale przynajmniej łucznicy z siedziby mają zasięg, no ale minusem jest, bo jednak jak był ten zamek numer 1, gdzie ta ścieżka zaczynała się tutaj z tyłu, to sprawiało, że jednak te jednostki musiały spory dystans przejść, żeby tutaj no zacząć w ogóle niszczyć tą pierwszą bramę. Tu już ta brama jest w miarę blisko, no i w momencie, w którym na przykład Nizar by zaatakował i zaraz chwilę później ktoś zaatakuje jego, to w tym zamku już pojawia się mały problem, że no przebić się tą ścieżką nie jest wcale tak trudno. Tam jak trzeba było iść na tył, no to zawsze jakieś dodatkowe sekundy na zrekrutowanie jakichś dodatkowych jednostek, zawsze coś tam kupowało czas, a tutaj już tego czasu za bardzo nie ma, bo tutaj te bramy mogą szybko zostać rozwalone. Tam licząc, no to tutaj tak, tu atakują z tej strony, no to tutaj się zjawią bardzo szybko. Tutaj tej bramy, no ta ścieżka nie jest wcale taka długa, w tym pierwszym zamku na przykład wydaje mi się, że ona była w miarę dłuższa. No i przede wszystkim była na tyle, więc jednak to zawsze może zdążyć nawet kupić czas, żeby te 50 jednostek, 50 łuczników zrekrutować, co już może wpłynąć na to, że może a nuż się wybroni. Więc ten zamek, to ile dałem w tym pierwszym zamku? W tym pierwszym zamku dałem siódemkę w tych ze ścieżkami. Myślę, że tutaj szóstkę, może piątkę. Dobra, tu już widzę, co się święci w tym zamku, już wiem, który to jest zamek. To jest praktycznie dosłownie to samo, co zamek chyba numer 3. Ten, który miał właśnie tą bramę, albo numer 2, nie pamiętam już, który to był. I tu, o Jezu, tu jeszcze jest słabiej. Tutaj jest jedna kratka tylko dzieląca zrobienie tej ścieżki. Dobra, szczerze tutaj dam 4,5 przez to, mimo że jest jedna dodatkowa brama, ale z tego dla katapult to nie jest żaden problem rozwalić jedną czy dwie bramy. A tu jeszcze gorzej, tutaj wystarczy jeden pikinier, czy nawet pałkarz, włócznik, podpalacz, cokolwiek, żeby tylko tutaj zrobili jedno przejście i to już tak ułatwi drogę. Te ścieżki są wtedy jeszcze bardziej bez sensu niż w tamtych zamkach. Dobra, tutaj na pewno daję 4,5 i to będzie chyba najgorszy zamek, naprawdę. Tam przynajmniej było ile? 3-4 kratki odstępu, tutaj jest tylko jedna. Dramat, dramat. Tutaj w ogóle te ścieżki i ta gruba fosa nie ma sensu w momencie, w którym oni zrobili tutaj coś takiego. To może nawet i tam mówiłem, że Wilk czy Ryszard pokonywali tutaj Nizara, to właśnie chyba może i było nawet w tym zamku bardziej i częściej, bo tu jest, <laughs> ja widzę, że jeszcze gorzej. Nie, dobra, to tutaj na pewno 4,5 i to wygląda też, że to będzie najgorszy zamek. Serio, na co kopać taką fosę, gdy tutaj zrobi jeszcze tu, a w ogóle tutaj nie ma nawet mostu zwodzonego. Dobra, to nawet nie 4,5, to 4. Bo tutaj to każdy jest w stanie w takim razie przejść. Tam przynajmniej jeszcze trzeba było na początku się przekopać trochę, bo tam był most zwodzony.
Dobra, tutaj nie ma, nie dość, że jest wejście normalne, to jeszcze tutaj wystarczy tylko to rozwalić. Wiadomo, taki Saladyn, który na przykład już stracił podpalacze albo wysyła ich jako pierwsze jednostki, no i tak musi z tych ścieżek korzystać, ale to miejsce szczerze fatalne. Tutaj już lepiej by było tak naprawdę nie dać tej bramy i dać tutaj tak samo moc zwodzony. Dobra, tutaj zostaje 4. To będzie najgorszy zamek, to będzie ewidentnie najgorszy zamek. Nie dość, że jeszcze ta ścieżka w ogóle, jaka długa, dobra, a nie, dobra, już nie patrzę na, im dłużej patrzę na ten zamek, tym mniejszą ocenę chcę dać. Tam przynajmniej było tak, w tych zamkach, że ścieżka była dotąd, o, tu. I tutaj była na przykład jakaś tam kolejna. A tutaj nie dość, że trzeba jeszcze taki długi dystans przejść, to jeszcze w ogóle tak łatwo się przedostać. Szczerze, dla tych tutaj, co noszą te surowce, dla wołów, czy tam dla tych od rudy robotników, to nie <laughs> oni muszą przejść taki dystans, a jednostki wroga mogą sobie tak skrócić. Nie no, dramat. Dramat, dobra, tutaj zostaje na czwórce i to będzie najgorszy zamek ewidentnie. Mówię, no Nizar to jest dziwna postać. Z jednej strony dobry, z drugiej strony zły. To, że muszą te... Tak naprawdę, że ludzie muszą taki dystans przejść, żeby tam coś na ten magazyn przynieść, no to jest dramat. Druga sprawa to, że ta fosa na przykład tutaj jest tak po prostu useless, bezużyteczna jest. No mówię, no Nizar jest sytuacyjny. Jak uzbiera dużo łuczników, to jako taka tarcza, jako obrona może robić, bo boty czasem nie ogarną, niektóre boty mogą mieć z tym problem. Ale no niestety Nizar jest dobry tak naprawdę tylko, tak jak mówię, on jest dobry tylko dlatego, że boty są głupie czasami i nie ogarniają. No dla gracza Nizar to żaden problem, no jak każdy inny bot też zresztą, ale no mówię, no gracz po prostu rozwaliłby sobie to, tutaj zrobił przejście, przecież nie będzie ścieżkami chodził, więc tak jak patrząc na boty, no to Nizar jest o tyle dobry, że boty nie ogarniają po prostu i tutaj jego moc się stąd bierze, więc na tym sobie zakończymy.
Udajesz.
Dajcie znać, co wy sądzicie o Nizarze, bo dla mnie, mówię, Nizar jest ogólnie fajnym botem, ciekawym, nieraz wnosi wiele, czy nieraz ma takie mecze, gdzie Saladyna pokonał bez problemu, pokonał Wilka, pokonał też wiele innych mocnych botów, więc potrafi, ale po prostu przez to, że nie ma murów, przez to, że nie ma takich po prostu jakby typowych zamków, ma coś nietypowego, co z jednej strony jest fajne, bo jakby każdemu robić to samo, czyli mury, wieże, zamki, no to też by było trochę bez sensu, więc z jednej strony to jest fajne, ale można by go było trochę lepiej zrobić. Albo przynajmniej zrobić tak też, że przeciwne boty, czyli te wszystkie inne poza Nizarem, no ogólnie miałyby chociaż troszkę bardziej ogarniały to przekopywanie, wtedy myślę, że byłoby ok. No ale jest jak jest, więc musimy ocenić to, co mamy, więc tak jak mówię, oceny to tu już znacie. Więc to by było na tyle, mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się i do jutra do 10. Na razie.